Jak wiadomo, w zdrowym ciele zdrowy duch. Dlatego Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Mławie przygotował propozycje różnych aktywności. Należą do nich m.in. ćwiczenia na kręgosłup czy tabata, która pozwala zredukować tkankę tłuszczową i spalić zbędne kalorie.
Są to treningi, które odbywają się w rytm muzyki, są dość dynamiczne i przyczyniają się do spalania tkanki tłuszczowej z ud, brzucha, pośladków oraz do zmniejszenia poziomu stresu. Także na tych zajęciach jest dobra zabawa, ponieważ muzyka, która towarzyszy tym zajęciom, jest dość ekspresyjna.
Dzięki szerokiej ofercie zajęć każdy może znaleźć coś dla siebie, ponieważ ćwiczenia dostosowane są zarówno do młodszych, jak i starszych. Zainteresowani ofertą zajęć fitness mogą poszukać informacji w internecie lub udać się do recepcji obiektu.
Informacje o zajęciach można znaleźć na naszej stronie www.mosirmlawa.pl, a także w recepcji tutaj na obiekcie siłowni fitness.
Osoby chętne mogą kupić jednorazową wejściówkę, a jeśli sprzęt i ćwiczenia przypadną do gustu, można zakupić karnet. Jeśli chcemy poprawić naszą sprawność fizyczną, to warto skorzystać z tych propozycji.